Widzowie, ktoś mi dał brainroty. O kurde. Dobra, to teraz dam jemu ten. Jakiegoś dobrego, dobra. Chodź tu, biedaczku, daję ci. Ale chud ten, jak to wy widzę. Chodź tu, masz. Ej! Stój tu! O. Masz tu. I konika ma. To idziemy dać mu bejbusia. Ale widzowie, co to się odwaliło? Ja sam z tego nie wierzę, o. Pyk. Żeby ktoś mi dawał coś takiego. Nie no, ej, halo, chłopie. Chodź tu. No chodź tu. Weź jeszcze bejbusia. Cyk, cyk. Dobra, widzowie, po, po prostu powiedzieć, że te dwa koty przełożymy po prostu o tu. Ale kto mi, kurde, te daje takie brainroty? Jeszcze nikt mi nie dał. Nic. Widzowie, nie róbcie sobie żartu, że to wy. Ja podam swój nick, bo możecie grać ze mną i pisać, że ma no ten. O, na przykład Sima Maciek, jak to mówi? Ten Sima. Mój ulubiony widzu. Ja już to teraz poznam, widzę, <clears throat> że to któryś z widzów, ale nie róbcie sobie żartów. Że dostałem tyle od widzów. To ja bym się chyba aż zdziwił, że widzowie jeszcze mnie wiele nie widzieli. Albo w sumie mogli znaleźć mój nick i mnie dodali. Jezus, ale naprawdę widzowie, możecie mi dawać takie, jak będę grał. Patrzcie, to mój skin. O, przy okazji kupię. Patrzcie, to mój cały skin. No i możecie właśnie takiego skina wyszukać. Zabierze jajca codziennie. Możecie patrzeć, bo więcej będzie z Robloxa, z Minecrafta, ale niestety z Minecrafta nie możecie wchodzić, bo to zabronione. Jakbym mógł, to bym wam pozwolił. Ale mam tam swoje prywatne rzeczy. Mogę go nagrywać, ale nie mogę wam podać nawet I P, bo nie ma. Jakby ktoś dołączył przypadkiem, no to trudno, no to zamieszka.
Nas, nie, nie, to nie chodzi.
No pewnie.
Toż to z widzów. Tak nie z widzów, to ktoś to był. Ban. Tylko widzowie jakby byli.
No przesuń się, no to przecież śmieciu.
Byli, to mo mogę dać.
Do siebie.
Dobra.
Do siebie? Co tam jest?
Patrz. To są jakieś jaja, to nie jest jajko, dobra.
Aha, jak y, mówię, że skończę, to pójdziesz, to ten i ciszej trochę, bo mnie głowa boli.
Patrz. Myślisz, że to jajko za, za pięćdziesiąt.
Maciek, ciebie też to dotyczy. I popatrzcie się, już czwarty raz do was mówię.
Co wy? Dobra, dajemy.
No
Pyk.
Ale nie wiesz, to nie ale to takie.
Co jest? Widzowie.
Olka
Chodź, dam ci jajko. Hej!
Bo powiedział, że
Chodź tu, dam ci jajko darmowe, chodź tu. Chodź tu.
no!
Chcę ci dać jajko darmowe.
No co, no jak ja mam y, te? Jak ty się kręcisz?
Masz. Tutaj też dam jakieś jajko.
Ile tam jest?
Dobra, nie wiem, czy to mój widz, ale
No to będzie duszno.
będę temu daję jakieś dobre też.
No jak czemu?
No i wystarczy mi jeden. I kupię coś dla tego gościa. Jeszcze dam jemu, co mi ten... <clears throat> No szkoda mi gościa. Zacznę, to niech sobie trochę zaczynasz. Patrz, po prostu tu damy jeden. Mamy więcej?
Rozmiar tak.
I damy gość coś. Chodź tu. Pyk. Pyk jest obsrany. Cyk. Cyk. Teraz gdzie są jego te jaja? Nie wiem, czy w ogóle... W sumie... Te barany... Nie, ja te barany wykasuję. Że tamten by chciała mi ten potrzebny. Taki zwykły szczur. No dobra. Kody daję dziewięć. osiem, dziewięć.
No to prawie pozamiatasz. A jak najdłużej, tylko że jutro wstaję na co ty?
What the hell? Dobra, postawię sobie, co mi to.
A gdzie to dam?
Przepraszam, sprzedam minutę. Tego, czegoś tego. A to jest pięćdziesiąt siedem. Krowa też siedemnaście.
A Madzia jest w szpitalu, tak?
Nie, no to... Kasujemy to, to, to. Już się zaczyna się podobać. Kapibarę jedną sobie zostawmy nawet tego, bo... Dobra. To to wszystko dać jemu. Jeszcze on idzie. Jest mi się siedzi. Ej, gościu! Patrz, masz kota. Ej, on jest ucieszony chyba. Zostaje po prostu. Chodź. Gościu, muszę cię złapać. O, jesteś. Masz od razu kotka. Masz od razu to. Masz od razu to. Masz od razu to. Chodź, tu masz od razu to też. Masz od razu to też. Jezus. Chodź tu. <laughs> Już nie ma co to. Masz. Masz. Dla niego to jest nawet dobre chyba. Masz. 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 Masz, prawie jemu całe pole zapełniłem. Tak się robi. What the... No i patrzcie, jak sobie... A, pieski. Dobra, oddam specjalnie dla niego. A to co zostaje, bo... Nie wiem, po co mi te jaje. Ale dał mi tamten, to już co otworzyć. A o czym to trafię? Uuu, mam koniczek. To i tak jak sobie wziąć i dać gościowi. Chodź, to było do gościa, to... Dobra, gdzie jest gościu, gościu? Kupię sobie dla niego byle jakie te rzek, ale jakie to nie ma. Szałchała. Wiem, że nie ma pieski. Masz. Pieski. O, mam już tyle hajsu. Ten, już patrzcie, pozbieram się dużo brainrotów tych. Czy jakieś kapibary? To god, no. No, kapibara w sumie jemu by była bardziej potrzebna. Mogę zobaczyć ją. No jedenaście, no to damy jemu, no. Widzowie, nie będę aż taki chamski. No, bo to osiem kilo waży, to tyle. To Marisiek. Co?
Ja nagrywam teraz film. Możesz mnie dodać do znajomych, jak chcesz.
Weź go, Paweł.
Okej. Tak. No to dawaj. <laughs> Ja ci daję jajco. No to... No to ok. Czekam na zapro. No, że to mój widz. A subskrybujesz mnie? Widzowie, to mój widz. Jak mnie subskrybujesz, to powiedz, jaki mam kanał.
A powiedz nazwę kanału. Powiedz nazwę kanału. O, jeszcze widzowie. Halo? Nazwa mojego kanału. Czekajcie, widzowie. Nazwa mojego kanału. Na YouTubie. Dobra, pa widzowie.